Hejka kochani, z tej strony Natalia i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie na tym kanale. Jest to już przedostatni vlogmas, planuję jeszcze dla was nagrać film jutro. Chciałam was bardzo przeprosić za to, że nie było przez ostatnie dni vlogmasów, ale niestety się troszkę rozchorowałam, bo jakaś choroba musiała mnie po prostu chwycić na chwilkę, bo bardzo się czułam. Nie wiem, kiedy ostatnio tak się źle czułam. Tak mnie bolał brzuch, głowa, plecy w ogóle mnie strasznie zaczęły boleć. Miałam też test, wiadomo na jaką chorobę. Na szczęście chora nie jestem. Może coś złego zjadłam, cokolwiek, ale po prostu tak się źle czułam. Wymiotowałam parę razy, także no nie było za ciekawie. Nie miałam po prostu sił. Szczerze, dla mnie pójście do samej toalety kończyło się praktycznie tak samo, czyli prawie mdlałam tam w tej łazience, albo znowu wymiotowałam. Także po prostu leżałam przez 2-3 dni w łóżku cały czas. Dzisiaj też nie jest jakoś mega super, z czego jest mi dość przykro, ponieważ dzisiaj są święta, jest Wigilia, a ja się jeszcze czuję taka troszkę słaba. Także dzisiaj taki raczej spokojny vlogmas z przygotowania właśnie do kolacji wigilijnej, ale uzbierało się troszkę rzeczy z tego kalendarza adwentowego, więc Wam pokażę teraz, co dostałam w ostatnich dniach. Mam nadzieję, że to wszystko i mam nadzieję, że nie przeoczyłam czegoś. Także zaczniemy sobie od herbatek. Mamy tutaj trzy różne herbaty, praktycznie same takie cytrusowe. Mamy tutaj herbatkę białą malinową, herbatę Sweet Grey, czyli Earl Grey z pomarańczą i mamy tutaj herbatę zieloną cytrynową. Mamy taką jedną parę właśnie w taki motyw candy canes. No i wczoraj dostaliśmy właśnie taką skarpetę w autka, która wiezie choinki i prezenty. Także taka skarpeteczka. Z Nyxa dostaliśmy taki ciemny, fioletowy cień do powiek oraz dwie matowe pomadki. Z marki Sylveco dostaliśmy trzy różne rzeczy, ale nie wiem, gdzie mi się zapodziała ta jedna rzecz, także no nieważne. Pierwsza rzecz to jest taki hydrolat opuncja figowa, który śmierdzi tak, że się po prostu no nie... Następnie mamy olej z pestek wiśni, również z marki Olejk, ale ten trzeci to był właśnie olej opuncja figowa, czy jakoś tak, także... Z Onlybio dostaliśmy intensywną maskę humektantową. Z Makeup Revolution dostaliśmy taki duży, płaski pędzelek, dostaliśmy bronzer oraz taki różowy. No a od Kaspra dostaliśmy takie dwie świeczuszki z Yankee Candle, które przepięknie pachną. Tutaj mamy zapach Warm Cashmere, który bardzo mi się podoba, jak taki świeży sweterek wyjęty z prania. Zapach to jest Christmas Eve Cocoa, czyli taka jakby, wiecie, gorąca czekolada z jakimiś piankami, słodyczami i w ogóle, także też cudowny zapach, bardzo mi się podoba. Teraz przechodzimy do kalendarza adwentowych na ten dzień.
Więc wszystkie kalendarze są już za mną i to już niestety ostatnie okienka kalendarza adwentowych. Więc jak zwykle zaczynamy od herbatek. No i już niestety ostatnie okienko. I mamy tutaj herbatkę żurawina i mandarynka. Także wydaje mi się, że taka w miarę świąteczna. To już niestety jest koniec tego kalendarza adwentowego, już nie ma tutaj nic. No cóż. No i następny kalendarz adwentowy, który wykończymy dzisiaj, to kalendarz ze skarpetkami. Ostatnie okienko nam tutaj zostało i jest to numerek 24. Otwieramy i mamy tutaj skarpetkę w choineczkę. Taka przesłodka skarpetka w choinkę i różne ozdóbki, więc tak wygląda para naszych skarpetek. Następnie tworzymy sobie kalendarz z Makeup Revolution, ale tak jak Wam mówiłam, zostały tutaj jeszcze, o Boże, jedno okienko zostanie. Także bierzemy teraz numer 24. Chyba jest to pędzel, bo jest tak samo zapakowany jak wszystkie pędzelki. Ale to chyba jest jakiś większy pędzel. Mega puchaty i mega mięciutki. Naprawdę bardzo fajnie, bo ja właśnie lubię takie pędzle, czy to właśnie do różu, do rozświetlacza, czy do pudru. Następny kalendarz adwentowy otworzymy sobie z marki Onlybio. No i tutaj miała być ta nasza wcierka dzisiaj, ale niestety, tak jak Wam mówiłam wcześniej, ktoś pomylił okienka, także tutaj będzie totalnie coś innego. No cóż. I mamy tutaj odżywka do mycia, także wydaje mi się, że to będzie fajna sprawa, jeśli chodzi o emulgowanie olei. Wydaje mi się, że to będzie fajnie emulgować też oleje, ponieważ tłuste powinniśmy zmywać tłustym, także wydaje mi się, że to będzie w końcu moje zbawienie do zmywania olei, bo ja mam często taki problem, że oleje mi się nie emulgują za dobrze i potem jak je zmywam, to mam tak czy siak tłustą głowę, także wydaje mi się, że to może być całkiem fajne. Następnie bierzemy sobie kalendarz z marki NYX, też ostatnie okienko i ciekawe, co tu będzie. I mamy tutaj Butter Gloss. Jest to Butter Gloss w odcieniu Brownie Drip. I jest przepiękny, taki brązowy, ciemny odcień, także wydaje mi się, że to też będzie fajny kolor na błyszczyk. No i kolejny kalendarz wyzerowany i idziemy do następnego. Mamy sobie kalendarz z marki Sylveco i ostatnie okienko. Jestem ciekawa, co tu może być. Olejek i jest to hydrolat lawenda. Wiecie, też ja nie jestem fanką lawendy, nienawidzę zapachu lawendy, także wątpię, że on mi w ogóle będzie jakoś ładnie pachnie. Jest to kalendarz marki Jim Glamour. Wyciągamy ostatnie okienko, numer 12, dość ciężkie, także jestem ciekawa, co tam może być.
Mam jakąś butelkę. Dostałam takiego szampana. Nie jestem pełnoletnia, żeby nie było, że nie piłam w życiu szampana, bo piłam na jakichś różnych osiemnastkach i w ogóle ja nie jestem fanką. W ogóle nie jestem fanką wina, właśnie wina musującego, także... Ale w każdym razie dziękuję, bardzo ładnie to wygląda. Szkoda, że to nie był jakiś soczek. Naprawdę, wolałabym dostać soczek, no ale... No i ostatni kalendarz, który po prostu jest mi tak przykro, że się kończy, czyli kalendarz od Kacpra. Mamy tutaj wielkie okienko numer 24. Ja podejrzewam, że to będzie szlafrok. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że to może być szlafrok albo jakaś piżama, bo jest wielkie i mega miękkie, a ja mówiłam Kacprowi właśnie, że chciałabym szlafrok. I w ogóle muszę do niego teraz zadzwonić, bo mnie prosił, żebym mu pokazała, jak otwieram, także dzwonimy do Kacpra. Rozłączył się.
Po prostu obok, jak chcę to powiedzieć.
No dobra, to będziesz tutaj, a tam się nagrywa. Dobrze, więc otwieramy. Długo ci ciężko otwiera te wszystkie prezenty? To była po prostu od ręka.
No może tylko wziąć nożyczki, przeciąć trochę papieru i...
Nie. Nie mam nożyczek w pokoju. Za dużo siły mnie kosztuje. Dobra. Jeszcze raz. Nie wiem tego wyjąć. Jej! Ale jaki taki fajny. Nie odczułeś ceny.
Serio?
Nie żartuję. <laughs> Jej!
Niezły, co?
No, fajne.
A co jeszcze dostałaś?
Dobrze, pokażę Ci. Dostałam szlafrok od Kacpra. Taki genialny. Z jakąś tak... Nie wiem, co to jest. To jest jakiś zwierzę to jest. Także to było nasze ostatnie wspólne otwieranie kalendarzy w tym roku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie, co Wam się <laughs> podobało najbardziej. No mi zdecydowanie ten szlafrok. To jest po prostu cudowne. Także no, ja teraz idę trochę odpocząć, bo nie ukrywam, że otwieranie tego wszystkiego i mówienie do Was tak dużo, nagle po tylu dniach leżenia w łóżku i po prostu nie gadania totalnie nic praktycznie, to jestem troszkę zmęczona. Także idę chwilkę odpocząć i widzimy się później.
On this cold December day, we are on our merry way, riding along, just singing a song, barreling through the snow. Bells are jingling, snowflakes tingling, Rudolph knows where to go. On this cold December day, I am piloting my sleigh. The work to be done on my Christmas run.
I w ogóle chciałam Wam też pokazać parę rzeczy, które dostałam od marek różnych, właśnie jako takie paczki świąteczne, za co bardzo, bardzo dziękuję. Zaczniemy sobie od skarpetek z Local Heroes. Dostałam takie właśnie beżowe skarpetki, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, z takim niebieskim nadrukiem, monogramem LH. I wydają się być mega cieplutkie, ponieważ mają w środku taką frotkę, także bardzo fajnie na zimę, wydaje mi się, że będą idealne. Również od Local Heroes dostałam taką smyczkę, też monogram, też właśnie taki monogram LH. Mega zarąbista sprawa, czyli taki aparat jednorazowy, który ma 27 ujęć. I jest to, wiecie, taki vintage, retro, także bardzo, bardzo się cieszę. Ja już taki mam u siebie, leży tam w biblioteczce na górnej półce i zostało mi jeszcze 10 ujęć, ale nigdy po prostu nie pamiętam, żeby go zabrać na jakieś spotkanie, na jakieś fajne wydarzenie, żeby właśnie zrobić z nim fotkę. Ale mam nadzieję, że właśnie, że w następnym roku będę sobie robić ich więcej, także fajnie, bo mam właśnie taki aparacik. I kolejną marką jest marka Tangle Teezer, która wysłała mi parę rzeczy do włosów. Także właśnie taka szczotka z marki Tangle Teezer i taki masażer do skóry głowy, właśnie do różnych wcierek, do masażu. Sobie go używałam i naprawdę bardzo fajny. Jest taki leciutki, poręczny, bo tutaj się wkłada palce i możecie sobie właśnie masować, także wydaje mi się, że serio spoko. Kolejną marką jest marka Vianek i ona wysłała mi taki tonik wcierkę, właśnie normalizujący do skóry głowy. Taka właśnie pierwsza rzecz. No i już ostatnia to jest serum do włosów wzmacniające również z marki Vianek, także na pewno sobie użyjemy. To jest pewnie takie serum, wiecie, na jakieś końcówki i w ogóle. I to właśnie było na tyle z tych rzeczy, także bardzo dziękuję wszystkim tym firmom za takie super prezenty. No i co? Ja teraz idę pomóc mojej mamie robić kluski na święta. W ogóle napiszcie, czy wy też macie kluski na święta, czy ziemniaki. Dużo znajomych na przykład się dziwi, że ja jem kluski na święta, a nie ziemniaki. Napiszcie, co wy macie do jedzenia na święta, bo ja nigdy sobie nie zdawałam z tego sprawy, że ludzie mają tak różnorodne dania na święta. Ja zawsze byłam przyzwyczajona, że jest barszczyk, uszka albo krokiety, pierogi, kluski, sos grzybowy i ryba. To właśnie jest, co my zawsze jemy. Jeszcze jest oczywiście kapusta kiszona, susz, którego ja nienawidzę, kapusty tak samo. Także wy też napiszcie, co wy jecie w Wigilię.
Good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes.
Ja właśnie pomagałam robić kluski, zrobiłam też taką polewę na cieście, jaką właśnie robimy co roku, no i stwierdziłam, że trzeba by się było teraz ogarnąć troszkę, więc będziemy się malować. Pokażę Wam, co ubieram na tegoroczną Wigilię. Też robimy włosy, ja już sobie troszkę wyprostowałam, ale zrobimy trochę inną fryzurę, także zrobię sobie fryzurę i wrócę do Was już w gotowej fryzurze i zaczniemy się malować. Ogólnie dostałam teraz czkawki, także Was przepraszam. Miałam sobie taką ulizaną fryzurkę tutaj, o. W ogóle jak mam już wyprostowane włosy, to widać, jak bardzo one mi urosły na przestrzeni czasu. A już bez zbędnego przedłużenia przechodzimy się malować.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas time.
Ok, więc zrobiłam mój typowy wigilijny makijaż, czyli zwykły makijaż i czerwone usta. Nałożyłam jeszcze na pomadkę błyszczyk i usta wyglądają tak przepięknie. Troszkę tu ogarnę, a potem pokażę Wam, jak stroję stół właśnie na kolację wigilijną.
Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline Painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family.
Hejka kochani, ja już jestem po Wigilii. Zjedliśmy sobie mega dobre jedzonko. Ja jadłam go trochę mało, bo tak jak wam mówiłam na początku, miałam ostatnio duże problemy <laughs> i bardzo się czułam, także jadłam sobie tak powoli, malutko, wiecie, żeby się nie przejeść, żeby mi brzuch nie bolał. Siedzę sobie już w piżamce i w szlafroku od Kacpra, który dostałam. Już go dałam do pralki dzisiaj, był też w suszarce, jest teraz taki mięciutki i jest naprawdę idealny. Jeśli chodzi o wszystkie prezenty, to zaraz Wam tutaj pokażę mniej więcej co i jak, ale jutro pokażę Wam dokładnie, co dostałam i omówimy sobie przy okazji vlogmas, więc jutro będzie taki bardziej odcinek, co dostałam na święta i właśnie podsumowanie wszystkich vlogmasów. Mamy tutaj oczywiście mój laptop, na którym chciałabym zmontować film dzisiaj, ale niestety nie zauważyłam, że mam tylko dwa wejścia do tego laptopa. I nawet nie są to wejścia na kartę, ani na USB, także nie mogę podpiąć pendrive'a ani nic, że muszę kupić sobie taki adapter mały, tak to się chyba nazywa, żeby w ogóle było wejście na kartę. Także tutaj są też jakieś akcesoria różne na laptopa. Dostałam też bardzo dużo jakiejś biżuterii, także się cieszę. Pełno, pełno rzeczy, które wcisnęłam sobie do tego pudła. No ale to tak jak Wam mówiłam, pokażę Wam jutro. Spędziłam bardzo dużo czasu z moją rodzinką. Dopiero teraz jakby przyszłam dopiero do góry, do mojego pokoju, a jest już jakoś chyba 10, coś po 10. Kupiłam moje perfumy, które bardzo, ale to bardzo chciała. Black Opium. Za każdym razem, jak jesteśmy właśnie w jakiejś perfumerii, to się nimi psikała i mówiła, że tak bardzo te perfumy i że ona sobie je kupi na urodziny. Bardzo, ale to bardzo się cieszyła. No wiadomo, jeszcze kupiłam jakieś inne prezenty moim innym członkom rodziny. Były to właśnie pierwsze święta bez mojej siostry i uświadomiłam sobie też w ogóle, że to były moje ostatnie święta, ostatnia kolacja wigilijna, kiedy jestem niepełnoletnia. Już w przyszłym roku będę dorosła, będę miała 18 lat. No, także to była moja ostatnia wigilia jako dzieciaczek. <laughs> No, także kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mam nadzieję w ogóle, że wszystkie moje vlogmasy Wam się podobały. Przepraszam, jeśli czasami było trochę nudno, czasami nie miałam co robić, czasami nie nagrywałam.
Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ponieważ są to moje pierwsze vlogmasy. Nigdy takiego czegoś nie robiłam. Ja muszę wam w ogóle powiedzieć, że jestem się mega dumna, że w ogóle dałam radę codziennie montować te filmy dla was. Więcej tutaj mówić nie będę, bo tak jak mówiłam, jutro chcę zrobić taki filmik podsumowujący całe vlogmasy. Jeszcze zostało nam parę dni świąt, także życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego, wesołych świąt, żeby wasza rodzina była zdrowa, żebyście wy byli zdrowi. Także kochani, życzę wam wszystkiego co najlepsze i wesołych świąt. Widzimy się w jutrzejszym vlogmasie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, napiszcie jakiś komentarz, wpadajcie na mojego Instagrama oraz na mojego TikToka i widzimy się już jutro. Mua!
Why do I care how much it may storm? 'Cause I got my love to keep me warm.